Po zalogowaniu się do systemu jest możliwa zmiana motywu kolorystycznego aplikacji Exta Life. W tym celu należy przejść do ustawień i wybrać opcję Wybór trybu. W kolejnym oknie pojawią się opcje, które są możliwe do aktywowania. Wybieramy tryb nocny. Po kliknięciu przycisku Zapisz aktywowany jest ciemny motyw aplikacji. Jeśli chcemy powrócić do wcześniejszej kolorystyki, to należy ponownie wejść w ustawienia i wybrać opcję Wybór trybu. Po wybraniu trybu dziennego zostanie aktywowany jasny motyw aplikacji. Do wyboru mamy też inne opcje, które możemy aktywować w aplikacji Exta Life. Zgodny z telefonem oraz tryb automatyczny. Tryb zgodny z telefonem ustawi nam aplikację Exta Life w kolorystyce, która jest aktywowana w naszym telefonie. Inaczej mówiąc, jeśli mamy aktywowany tryb ciemny, to aktywuje się również ciemny motyw aplikacji. A jeśli mamy tryb jasny, to aplikacja Exta Life zostanie aktywowana w jasnej kolorystyce. Tryb automatyczny to tryb zgodny z zegarem astronomicznym.